Mamo, mamo, usłyszałam delikatnie nad głową. Wstawaj, musimy się szykować. Nie, nie dam rady. Odwołajmy, prosiłam. No co ty, najpierw zapraszasz, a potem się wycofujesz. Tak się nie robi, dziwnie naciskała młoda. To jutro pójdziemy. Watra nie ucieknie, prosiłam. Jutro będzie futro. Wstawaj, bo nie będę się wstydzić za ciebie, że nie umiesz dotrzymać słowa. Wypaliła z grubej rury. Ja nie dotrzymuję słowa? No to zaraz zobaczysz, ty, ty okrutna córko. Wstałam, a właściwie zwlokłam się z łóżka. Nawet zdjęć nie zdążyłam przejrzeć. Jak ja się doprowadzę do ludzkiego wyglądu? Tylko nałóż coś ładnego, strofowało mnie moje dziecko. Ładnego? A skąd ja wezmę coś ładnego w walizce spakowanej w góry? Od kilkunastu lat wystarczyły mi dżinsy i koszulki. No chyba, że biała haftowana koszula kupiona w zeszłym roku pod Gubałówką spełnia kryteria coś ładnego. Wyszłyśmy. Na świeżym powietrzu trochę odpuściło mi zmęczenie. Ciśnienie wyraźnie mi się podniosło na zatłoczonych o tej porze Krupówkach. Od razu przypomniałam sobie, dlaczego ich tak nie lubię. Do knajpki weszłam jak nowonarodzona. Panowie też już byli przy tym samym stoliku co ostatnio. Uśmiechnięci, zadowoleni, w ogóle nie było po nich widać zmęczenia. No tak, dla nich takie wejście na Rysy to jak dla mnie dłuższy spacer. Ech, życie. Zregenerowana na zabawę do rana? Zapytał wesoło Tomek na powitanie. Do rana? Żartujesz? Prawda? Zapytałam całkiem serio. No nie, dzisiaj grają baciary. Zobacz, jakie tłumy przed wejściem. No tak, dzisiaj czwartek. Czasami zaglądałyśmy w poprzednich latach na godzinkę, dwie, coś zamówiłyśmy, posłuchałyśmy dobrej muzyki, ale żeby do rana? A góry? A szczyty? Tak się nie da żyć. Oj, dobrze. Potem będę się martwić. Na razie to chętnie coś zjem, bo po tych kilometrach i krótkiej drzemce organizm zaczynał dopominać się o swoje.
Nasz melancholijny nastrój na szczęście wszystkich opuścił i coraz lepiej bawiliśmy się w swoim towarzystwie. Po prostu tak siedzieliśmy sobie, gadając o wszystkim i o niczym. Trochę powspominaliśmy dzisiejsze wejście. Wszyscy dopytywali się, jak się czuję. No jak mam się czuć? Szczęśliwa jak nigdy w życiu. Ale i tak, dopóki nie zobaczę zdjęć, to nie uwierzę. Delektując się przepyszną zupą, wróciliśmy do tematu górskich wypraw naszych przewodników. Tomek stwierdził, że w tym roku nie planuje nic większego, a Jasiek za kilkanaście dni wybierał się do Ameryki Północnej. Na Denali. Znowu zrobili na nas wrażenie. Przy okazji dowiedziałyśmy się, że takie wyprawy organizuje firma Tomka. No tak, kto zna lepiej realia niż człowiek, który najpierw poznał je osobiście. Sącząc po obiedzie zimne napoje, zastanawialiśmy się, gdzie dalej pójdziemy. Panowie oczywiście namawiali nas na Orlą Perć. Zośka była w niebo wzięta. Już nam wytłumaczyli, że szlak na skrajny granat jest łatwy i ja po tych rysach to już wszędzie wejdę. Oczywiście, wszędzie, a oni będą mnie prowadzić. Na razie to ja planuję odpoczynek. No. A może macie ochotę na coś słodkiego? Mają tutaj pyszne desery, reklamował Tomek. O tej porze? Zastanawiałam się głośno. Daj spokój, po tej wyprawie spaliłaś kalorie za cały tydzień. To co? Trochę słodyczy? Naciskał. Dałyśmy za wygraną. Poszedł zamówić, a my przepytałyśmy Janka z jego amerykańskich planów. Wszystko miał już przygotowane. Ekipa gotowa do drogi. Dzisiejsze rysy to był dla niego taki mały trening przed tym Denali. Wrócił Tomek. Baciary przestały grać, a na sali pojawiła się kelnerka z tortem i płonącą racą. Moi towarzysze wstali i zaczęli śpiewać sto lat. Po pierwszej frazie, nic nie rozumiejąc, stałam ze wszystkimi i śpiewałam. Dopiero po kilku sekundach dotarło do mnie, że oni śpiewają dla mnie. Znowu zapomniałam przez tę moc wrażeń o swoich urodzinach. No zamurowało mnie, a cała trójka wyraźnie zadowolona śpiewała najgłośniej, jak na Rysach. To dlatego nie chcieli wstąpić na obiad w Smokowcu. Dobrze, że było ciemno, bo uroniłam łezkę ze wzruszenia. Co za rok w tych górach? Albo piję ze szczęścia, albo płaczę. Też ze szczęścia. Jak się skończy ten melodramat?
Wyściskałam wszystkich, podziękowałam. Kosztując pyszny tort, nie mogłam wprost uwierzyć, że to się dzieje naprawdę. Bolące stopy przypominały mi, że jestem w górach z nowymi towarzyszami. Tylko zastanawiałam się, co jeszcze mnie czeka. Czy potrafię jakoś to wszystko ułożyć? Jaka będzie moja przyszłość? Co za uczucie? Prawie jak na Rysach. A może Kościelcu? Wszędzie czułam się spełniona i szczęśliwa. Zatańczymy? Spytał mnie jak przed kilkoma dniami mój, nie umiałam go nazwać w myślach, przyjaciel? Kolega? Towarzysz? Tym razem poszłam z radością i nadzieją na miłe chwile. To była spokojna piosenka. No i dobrze. Po tych harcach w górach nie dałabym rady na nic szybkiego. Tańczyliśmy tak blisko siebie, prawie twarzą w twarz. Tomek był trochę wyższy i przez to mógł szeptać mi wprost do ucha wszystko to, czego nie mógł mi powiedzieć przy młodych. Chciałbym z tobą spędzić kolejne twoje urodziny. I kolejne, i kolejne. To był piękny dzień. Już dawno tak nie czułem się w naszych Tatrach. Wróciłem trochę jakby do rodziny, jak do domu. Wszystko dzięki tobie. Poczekaj chwilę. Przerwał komplementy, gdy skończyła się piosenka i poszedł. Gdy wrócił, usłyszałam drugi raz dzisiaj ten utwór Korteza. Zostań, zostań, jak nikt mnie znasz. Przecież dobrze wiesz, boję się być sam. Zostań do rana raz. Może zwykły dzień nic nie zmieni w nas. Zostań, choć nie stać mnie na to wszystko, co mi możesz dać. Zostań, kiedyś przyjdzie czas na pytania i to, co teraz wciąż jeszcze przerasta nas.
Już nic nie trzeba było mówić. Tańczyłam z drżeniem w sercu, z ogromnym wzruszeniem. Gardło miałam ściśnięte i walczyłam, by się znowu nie rozpłakać. Co ja tu wyrabiam? Co lub kto tak na mnie działa? Porusza duszę i całe ciało. Czułam delikatne muśnięcie na plecach, jego dotyk na mojej i usta blisko ucha. On nic nie mówił. On czekał na pocałunek. A na ostatnich akordach znowu szepnął wprost do ucha. Zostaniesz? W taki sposób, że kolana ugięły się pode mną. Nie byłam w stanie nic powiedzieć. Wzruszenie po raz kolejny odebrało mi mowę. Ze wszystkich sił zebrałam się w sobie i wyszeptałam banalne. Po raz kolejny. Spróbuję. I pękłam. Nad moim życiem, moją tragiczną sytuacją i pytaniami, które biły mnie po głowie z całych sił. Co dalej? Co mam robić? Łzy same popłynęły. Tym razem jednak z bezsilności i żalu, że ja ciągle w życiu muszę walczyć, że czuję się jak na poligonie, że wszystko jest tak skomplikowane. Dlaczego? Trzymając mnie tak blisko, Tomek wyczuł, że coś złego dzieje się ze mną. Przytulił mnie raz jeszcze mocniej, ale to nic nie pomogło. Wyjdziemy? Tutaj jest taras. Wyszliśmy się. Wstydziłam się mojej reakcji. Taka twarda babka, a marzę się jak dziecko. Powinnam się już przyzwyczaić do tego, że moje życie osobiste tak wygląda. Trup porażek ściele się gęsto. Co się stało? Co zrobiłem? Zapytał czule Tomek, gdy znaleźliśmy się poza salą i poza wzrokiem młodych. Trzymał moją twarz i wycierał łzy, a one nie przestawały płynąć. Sięgnął po chusteczkę. Wzięłam głęboki oddech i trochę się uspokoiłam. Tomek powtórzył pytanie, ale jakoś tak ze strachem i z niepewnością. Czy coś zrobiłam złego? Niewłaściwego? Proszę, powiedz. Błagał pełen obaw. Nie, to nie ty. Ty nic złego nie zrobiłeś. To moje popieprzone życie tak mnie dołuje. Wyrzuciłam z siebie słowa jak największy ciężar. Ale teraz, teraz jesteś szczęśliwa. Ale dzisiaj ze mną, proszę, powiedz, że tak. Nie ustawał w walce o nas.
Tak, jestem z tobą szczęśliwa, jak nigdy jeszcze nie byłam w życiu. I tego boję się najbardziej, bo zawsze, każde szczęście było mi brutalnie zabrane. Mówiąc to, przytuliłam się, jakbym mogła wniknąć w jego komórki i tam zostać już na zawsze, w poczuciu bezpieczeństwa i spełnienia. Podniosłam głowę i powiedziałam: dzisiaj był najszczęśliwszy dzień w moim życiu. Czegoś takiego jeszcze nie przeżyłam. Pocałował mnie mocno i namiętnie. Już nie ukrywał, co do mnie czuje. Gładził moje włosy, szyję, a drugą rękę splótł z moją. To ciepło ogarnęło mnie całą, a on całował coraz czulej, cieplej, intensywniej. Już nie panował nad sobą. Przerwał na chwilę, by zapytać: pojedziemy do mnie? I tego bałam się najbardziej. To dlatego ryczałam przed chwilą, spodziewając się tego pytania. Zderzenie mojego światopoglądu z rzeczywistością. Doprowadziłam faceta do szaleństwa i przypomniałam sobie, kim jestem. Tak, jestem nienormalna. Poczekaj. Ochłońmy, proszę. Przepraszam za moje zachowanie, ale nie nadążam za akcją. Masz rację. Przepraszam, chyba mnie poniosło. Odsunął się na chwilę, oparł o barierkę na tarasie. Staliśmy chwilę w milczeniu, łapiąc oddech, zbierając myśli. Cały czas trzymał mnie za rękę i to dawało mi poczucie bezpieczeństwa i pewność, że wciąż tu jest. Tylko ta muzyka, wesoła, skoczna, nie pasowała do naszych emocji. Nigdy czegoś takiego nie przeżyłem. Nie straciłem panowania nad sobą. Przepraszam. Przy tobie tracę rozum. Powiesz mi, co zrobiłaś ze mną? Zapytał. W najmniej odpowiednim momencie zjawiła się Zosia z Jankiem. Oboje uśmiechnięci, radośni. Musieliśmy wyglądać co najmniej dziwnie, bo przyglądali nam się z zainteresowaniem. W końcu młoda nie wytrzymała i zapytała: Mamo, dobrze się czujesz? Tak, nic mi nie jest. To tylko zmęczenie i emocje z całego dnia dały upust. Chyba jutro nigdzie nie pójdziemy, dodałam zmartwiona. Tak, to super, w takim razie idziemy dalej tańczyć, powiedziała zadowolona. Ale oni dają, dorzuciła w zespole i zniknęła z Jankiem na parkiecie.
Usiądziemy przy stoliku? Zapytał Tomek powoli, dochodząc do siebie. Wróciliśmy na salę. Na szczęście oboje już uspokoiliśmy się na tyle, by swobodnie rozmawiać. Jeszcze raz cię przepraszam za moje zachowanie. Nie chciałam cię urazić moją natarczywością. Każdy kolejny dzień sprawia, że jesteś mi coraz bliższa. Świadomość, że wyjedziesz za kilka dni, doprowadza mnie do szału, wyznał. Ja też jestem szczęśliwa. Nie sądziłam, że spotkam kogoś, kto tak będzie o mnie dbał i troszczył się. Nie znam tego uczucia. Nigdy tak nie miałam. Musimy nabrać trochę dystansu, wyciszyć emocje, by poznać te prawdziwe. Zwolnijmy. Rozumiesz? Zaczekasz? Zapytałam. Mogę czekać, ile zechcesz. Powiedz mi proszę, co tak cię dręczy? Spytał nieśmiało. Wyrzuty sumienia. Muszę uporządkować swoje życie, by zacząć nowe. Tkwię w totalnym bagnie moralnym i mogę cię tam wciągnąć. Jeżeli cokolwiek ma się udać, to musi być to czyste i zbudowane na prawdzie. Okropnie mnie to dołuje. Dla mnie wierność, lojalność i uczciwość to nie są puste słowa. Ja po prostu taka jestem. Starałam się wyjaśnić jak najlepiej moje zachowanie. Muszę z kimś o tym porozmawiać. O życiu, wyborach, o tym, kim jestem i w co wierzę. Mam przyjaciela, mieszka na Krzeptówkach. Wiesz, gdzie to jest? Zapytał Tomek. Byłam tam kilka razy. Chcesz? Pojadę z tobą. Jak zawsze zaoferował swoją pomoc. Niedzielę? Dobrze. Zgodził się bez wahania. Młodzi szaleli na parkiecie, a my siedzieliśmy przy stoliku, rozmawiając o naszej przeszłości. Nie chciałam zanudzać go moimi dramatami, ale musiał poznać najważniejsze, najtrudniejsze momenty mojego życia, by móc mnie zrozumieć. Czy to w ogóle jest możliwe dla mnie? Czy ja jestem w stanie zrozumieć sama siebie? Moje pokręcone życie osobiste, przeplatane uczuciowymi porażkami, zdradami, na przemian z euforią szczęścia przy narodzinach Zosi i Tomka. To dlatego z takim zaangażowaniem rzucałam się w wir pracy, by zapomnieć o bólu. Bólu wynikającym z pogardy, braku akceptacji i szacunku. Ile ja stoczyłam bitew o naszą rodzinę. Jednak z biegiem lat, z coraz mniejszym zaangażowaniem, a większym dbaniem o siebie.
Kiedyś wysłuchałam Dominikanina Adama Szustaka. Lubię jego świat i to, jak tłumaczy wiarę, prawdę. Mówił o tym, że walka nie może trwać całe życie, że człowiek musi znaleźć miejsce dla siebie, nawet gdyby miało ono być poza tym drugim. Ta walka o kogoś nie może odbywać się naszym kosztem, kosztem zdrowia i samoakceptacji. Myślę, że te słowa miały wpływ na moją decyzję o separacji. Nie umiałam żyć w kłamstwie i udawaniu. Zatańczymy? Będą zakwasy, jak się nie ruszymy. Próbował uśmiechnąć się Tomek. Zgodziłam się chętnie, bo już wszystko powiedziałam i chciałam zamknąć ten rozdział. Tańczyliśmy przytuleni, spokojni, bez tych porywających emocji z początku wieczora. Jak cudownie móc się do kogoś przytulić z myślą, że on chce tego samego, że jesteś tu i teraz dla niego ważna. Być, tylko być z tym kimś. Wystarczy za milion słów. Może kiedyś przyjdzie czas na czyny i słowa. Dzisiaj dla nas najważniejsza była obecność. Jego czuły dotyk dłoni na moich plecach był jak balsam, jak okład na zmęczone górską wędrówką stopy. Nawet w najśmielszych snach nie mogłam sobie tego wyobrazić, że jest jeszcze większe szczęście w górach niż zdobyty szczyt. Ta swoista kumulacja uczuć sprawiała, że drżałam z niepokojem o każdą następną chwilę. W górach szczyty są dane raz na zawsze. Czekają na ciebie tyle, ile ty dasz rady i, i czasu na spotkanie. Z Tomkiem było inaczej. Bałam się, że reżyser życia już śmieje się z naszych marzeń i pragnień. Patrzy z przymrużeniem oka, jakby mówił: okej, dostaniecie jeszcze kilka dni, a potem hello, powrót do rzeczywistości. Tak bardzo tego się bałam. Minęła północ, to był długi dzień i choć bardzo chciałam zostać do rana raz, to wysiłek i emocje mnie pokonały. Młodzi cały czas szaleli na parkiecie. Dla nich chyba nie ma słowa zmęczenie. Ale ja poprosiłam Tomka, by mnie odprowadził. Zgodził się bez wahania, bo na jego twarzy też dostrzegłam zmęczenie i smutek. Tylko w jego oczach widziałam to samo intrygujące, ciepłe i mądre spojrzenie.
Dręczyła mnie niepokojąca myśl, ile w tych oczach jest szczęścia, a ile niepewności. Dotarło do mnie podczas powrotu, że zmieniłam nasz beztroski, szalony czas urlopu w Tatrach na trudne do nazwania widowisko. Kiedy to się stało? Kiedy straciłam kontrolę nad swoim życiem? Co ja zrobiłam Tomkowi? Gdzie ja miałam rozum? Czy to efekt kwarantanny? Odosobienia? Szliśmy bardzo pomału, jakby bojąc się, że to będzie nasze ostatnie spotkanie. Delektowaliśmy się tą magiczną wspólną chwilą, mimo lęków i niepewności o przyszłość. Byliśmy pogodzeni z przeznaczeniem. Chyba. Tomek opowiadał mi, jak wyglądało Zakopane w czasie jego dzieciństwa. Bez tłumów, turystów, reklam, marketów. Jak cieszył się z wakacji, gdy realizował swoje górskie marzenia. Z nim było tak samo jak ze mną, tylko dwadzieścia lat wcześniej. Jego wspomnienie uświadomiło mi, że etapy zauroczenia, fascynacji, poznawania są zawsze takie same. A może inaczej, powinno być wszystko po kolei, bo inaczej budowany jest na piasku, bez solidnych fundamentów. Znowu wkraczałam w jakieś niebezpieczne zakątki mojej osobowości, a to prowadziło zawsze w zakazane rewiry. Miałam się bawić i szaleć, a idę niepewna swojej przyszłości, choć przytulona i szczęśliwa z obiektem moich westchnień, którego jeszcze przed kilkoma dniami znałam tylko z niezwykłych zdjęć. No kobieto, szacuneczek. Jak zawsze trzęsienie ziemi, napięcie rośnie. Czy to moje biedne serce przetrzyma? Stanęliśmy przed kwaterą. Ulica spała. Nieliczni turyści spieszyli na nocleg. Prawie we wszystkich oknach okolicznych domów już było ciemno. Mocno wtuliłam się w niego. Staliśmy tak bez słów, nie umiejąc się rozstać, nie wiedząc, co jeszcze trzeba, wypada, co można powiedzieć. Ja chciałam tylko jednego – poczuć smak mojego szczęścia. Bezczelnie, już bez zbędnych skrupułów pocałowałam. Odpowiedział trochę zaskoczony. Nieopisane ciepło po raz kolejny zawładnęło całą moją duszę i ciało. Nie chciałam. Nie wiedziałam jak, ale musiałam przerwać. Idę już. Dobranoc, powiedziałam, choć nie ruszałam się z miejsca.
Dobranoc. Dziękuję za ten wieczór. Odpowiedział ciągle trzymając mnie w ramionach, z głową wtuloną w moje włosy, z ustami przy szyi. Żadne z nas nie było w stanie zrobić pierwszego kroku. Trwaliśmy w tym zawieszeniu. Kiedy się zobaczymy? Zapytał z wyczuwanym niepokojem. Niedzielę? Odpowiedziałam pytaniem na pytanie. Przyjadę po ciebie. Dawno nie byłem u mojego przyjaciela. W końcu ja pierwsza ruszyłam w stronę drzwi, trzymając wciąż jego dłoń. Do ostatniej chwili, do ostatniego dotknięcia. Weszłam do pokoju, nie wiedząc, co mam robić. Stałam tak na środku, jak wyłączona zabawka. Jakieś przeczucie, intuicja kazały mi wyjrzeć przez okno. On tam stał jeszcze i trzymał w rękach telefon. Spojrzał w moją stronę. Przyszła wiadomość. Śpij dobrze. Serduszko. Dziękuję. To był najpiękniejszy wieczór w moim życiu. Mój też. Wracaj proszę, późno. Do zobaczenia. Serduszko. Podjechała taksówka, wsiadł. Jeszcze posłał mi spojrzenie, choć bardziej domyśliłam się tego, niż widziałam. Wykonałam niezbędne czynności i padłam na łóżko. Gonitwa myśli znowu mnie dopadła, a ja już nie chciałam myśleć. Otworzyłam komputer, zajrzałam na pocztę. Są zdjęcia ze Słowacji, wysłane zaraz po naszym powrocie. Błogie ciepło kolejny raz wypełniło mnie całą na wspomnienie o nim. Nie mogłam oderwać oczu od widoków widzianych jego obiektywem. Nawet mi nie przeszkadzało, że było mnie wszędzie pełno na tych zdjęciach. Ale ma oko. Jak świetnie widzi perspektywę i światło. Robi zdjęcia z takich miejsc, na które ja bym pewnie nawet nie popatrzyła. Wtedy coś mi się przypomniało. Zajrzałam na jego bloga. Już dawno tego nie robiłam. Nie musiałam. On był blisko. Najbliżej. Zajrzałam i zaniemówiłam z zaskoczenia i jednocześnie zachwytu. Wstawił zdjęcia ze szczytu Kościelca i z Nosala. Na każdym widać było osobę, ale nie można było jej rozpoznać. Zerknęłam na komentarze. Tysiące polubień i pozytywnych reakcji. Kliknęłam. Wtedy po raz pierwszy poczułam się częścią jego świata.